Siemano żuczki, dzisiaj mamy takie zadanko, które rozklepiemy w trymiga. Wskaż równanie prostej przechodzącej przez początek układów współrzędnych, czyli przez punkt 0, 0, tak jak w mojej IQ. <laughs> Niestety, o Boże, dobra drama. I prostopadłej do prostej o równaniu y równa się minus 1 druga x plus 4, czyli ta nasza prosta y równa się ax plus b, to jest równanie prostej po prostu, funkcji liniowej. Także ma być prostopadła do prostej y równa się minus 1 druga x plus 4. Czyli co my wiemy? Że ten współczynnik a razy 1 druga na minusie, bo to jest warunek na powstanie, żeby były prostopadłe. Współczynnik pierwszej razy współczynnik drugiej musi się równać przemnożone, iloczyn ich równa się minus 1. No to teraz co robimy? Mnożymy obustronnie razy minus 2 i wtedy pozbędziemy się tego, bo będziemy mieć a razy minus 1 druga razy minus 2. Oh yeah, that's good! Ehe. I minus 1 razy minus 2, tak, sweetaśnie, obie strony mnożymy razy minus 2. Minus razy minus będzie plus, a zostaje, tu się dwójeczki skreślają, skracają, przepraszam. No i a ja razy 1 to jest a po prostu. A minus 1 razy minus 2 to jest po prostu a, czyli mamy współczynnik a równe 2, czyli równanie proste będzie y równa się, tutaj sobie już to odgrodzę, 2x plus b, co nie? I żeby policzyć to b, wiemy, że przechodzi przez ten punkt tutaj. 0, 0, czyli 0 podstawiamy za x, pierwsza jest x-owa, druga jest y-owa, zapamiętajcie sobie, to jest bardzo ważne. 0 wstawiamy za y i 0 wstawiamy za x. Czyli będziemy mieć 2 razy 0 plus b. No to wychodzi z tego, że 0 równa się 2 razy 0 jest 0 plus b, no to jest b. Czyli b jest równy 0, czyli równanie tej prostej będzie po prostu y równa się 2x. No bo b jest równy 0 i tyle. Czyli odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź C. Dziękuję serdecznie za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób rozwiązywać tego typu zadania maturalne, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko jest jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Ale możecie też w komentarzu napisać cokolwiek innego, niezwiązanego z matematyką. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam do subskrybowania, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na kanał. Zadania są wrzucane codziennie. Możecie również tutaj otagować, oznaczać znajomych, którzy według Was uwalą maturę w najbliższym czasie z matematyki. Pozdrawiam Was serdecznie, albo i niekoniecznie z matematyki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zajrzyjcie koniecznie do poprzednich działów. Trzymajcie się, na razie, yo!